Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku nowi dowódcy kawalerii. Tak jest, już się pojawili, już od razu wiemy, jakie są ich umiejętności, więc od razu o tym dzisiaj sobie powiemy. Myślę, że to ogólnie nie małe zaskoczenie. Pojawiają się ci dowódcy, w sensie informacje o nich dosyć szybko. Była informacja wcześniej, że będą pod koniec listopada, no ale widocznie pod koniec listopada oni już będą w grze, więc teraz już dostaliśmy ich całe informacje o umiejętnościach. Jest też informacja w ogóle o aktualizacji. Mnóstwo tego dzisiaj wypuściło Rise of Kingdoms, więc zaraz sobie zobaczymy. Postaram się dwóch dowódców zrobić naraz. Pewnie będę jeszcze wracał do tych ich umiejętności, do poszczególnych dowódców, których dzisiaj zobaczymy, jakie są ich osobne możliwości, ale tak na żywo chciałem od razu pokazać, jak wyglądają ich umiejętności. No i tak pokrótce zobaczymy sobie właśnie, czy warto, czy może już lepiej inwestować w tej chwili w Achillesa. Okej, taki odcinek pewnie też u mnie powstanie, jeśli jesteście tym zainteresowani, dajcie znać. Ale dobra, popatrzmy na pierwszego dowódcę. Jest to Gang Gamchan. No i ja już, wiecie, znam internet za długo, żeby <laughs> wiedzieć, że jeżeli ma Gang na imię, a jego, powiedzmy, nazwisko się rymuje z Chan, to już będzie wszystko jasne. Tak czy inaczej jest to jakiś tam koreański dowódca. Myślę, że to na notki historyczne, jeśli ktoś jest zainteresowany, to może sobie poczytać. Ja tutaj przejdę prosto do jego umiejętności. No i myślę, że najważniejsze poniekąd dla wielu będzie to, co zobaczymy na samym początku. A na samym początku zobaczymy tą główną umiejętność, która ma ataki combo, ale no myślę, że dla większości graczy kawalerii niestety są to obrażenia na jeden cel. Więc myślę, że to już się nie będzie podobało. Zobaczymy sobie jeszcze później. To są obrażenia o wielkości 1400, chociaż szczerze powiedziawszy, myślę, że od razu możemy sobie tutaj popatrzeć na ekspertyzę, bo w ekspertyzie ta umiejętność będzie większa. No i tutaj mamy obrażenia 1500, tylko są to dwa ataki combo, więc mamy tutaj już 3000. I oprócz tego przez następne 5 sekund będziemy mieli zwiększone życie o 10%, obronę o 10% i efekt Starlight, o którym sobie jeszcze powiemy, o 150%. No, myślę, że tutaj to będzie ważne, ale właśnie jestem ciekawy, czy będziemy tak mocno pchali na tą ekspertyzę, czy to nie będzie dowódca, gdzie będzie można usunąć, bo wiecie, bez ekspertyzy mamy 10% życia, 5% życia, 5% obrony i 100% tego efektu Starlight, no i te obrażenia combo są tylko nieznacznie mniejsze, więc tutaj myślę, że też będzie się pojawiać takie pytanie, czy ekspertyza na pewno przy tym dowódcy jest konieczna, no bo nie jest to dodatkowa umiejętność, tylko jest to wzmocnienie tej umiejętności wcześniejszej. Dobrze, przejdźmy sobie dalej i tutaj mamy, wiecie, druga umiejętność to zwykle statystyki i tutaj przyjmujemy 10% mniej obrażeń na mapie, oprócz tego 20% prędkości marszu. To ja akurat nie bardzo polecam, bo ja nie chcę, żeby moja kawaleria była zbyt szybka, ale spoko, no i 30% obrony. Szczerze, wydaje mi się, że tutaj chyba najlepsze jest te mniejsze obrażenia, które będziemy dostawać. No i przechodzimy do trzeciej umiejętności, moim zdaniem kluczowej, jeśli chodzi o tego dowódcę. W sensie dla mnie, jeśli ten dowódca ma być super, to właśnie na podstawie tej umiejętności. No i teraz pierwsza informacja jest taka, że musimy być na mapie i wtedy będziemy zadawać 15% więcej zwykłych obrażeń, no ale to oczywiście nie jest żaden game changer. Game changer to jest ten właśnie efekt Starlight, który powoduje, że 10% naszych ataków combo, które zadajemy, będzie przekształcane w leczenie. I to też nie byłoby super. Wiecie już od Shadary, że ja jeśli chodzi o leczenie, to totalnie nie jestem fanem. I ogólnie do tej pory leczenie zawsze było takim niekiedy bardziej minusem niż plusem przy tych dowódcach, ale tutaj jest coś, co znacząco zmienia to, jak to leczenie będzie przebiegało, ponieważ to leczenie, którego tutaj dokonamy, czyli tej uleczonej jednostki, które powiedzmy dostaniemy w jakiś sposób ekstra, nie będą mogły być ciężko ranione. W sensie, że wiecie, nie będą nam zapełniać szpitala. Więc to jest to, co zwykle było problemem przy leczących się jednostkach, czyli wiecie, dostajecie oklep, leczycie i dostajecie jeszcze większy oklep i dzięki temu wasz raport jest, znaczy w sumie bardziej przez to, wasz raport jest po prostu jeszcze gorszy. Natomiast tutaj wydaje mi się, że udaje im się w ten sposób ten efekt usunąć, no bo jeżeli te jednostki, które uleczę, nie mogą być później ciężko ranne, to w sumie one niejako w polu można by je uznać za nieśmiertelne, bo one oczywiście mogą być lekko ranione, to nie jest tak, że wiecie, będziemy się leczyć w nieskończoność i też jest informacja, że nie można dwa razy tego samego. Ja to rozumiem, bo później wiecie, zostałoby nam może niewiele tego marszu, ale w zasadzie zostałby nam marsz, którego by się nie dało zniszczyć w polu, co byłoby absurdalne. Więc tutaj to sprawia, że będziemy mieli rzeczywiście z tego leczenia więcej. Natomiast ja szczerze powiedziawszy się obawiam, czy to jest efekt, który będzie rzeczywiście tak mocno widoczny, bo wiecie, to jest tylko 10% i to są te obrażenia, które rzeczywiście zadajemy, więc tutaj znowu sposób tego przeliczania będzie dosyć trudny. Czy to się przełoży na to, że będziemy robić jakieś fantastyczne numery w polu? Nie wiem. Wydaje mi się, że to się przełoży na testy, więc teraz jeżeli zrobimy sobie, wiecie, testy 1 na 1, to bardzo prawdopodobne, że dzięki temu leczeniu i całemu temu efektowi to będzie świetny dowódca na takie, wiecie, 1 na 1, a jeszcze jak go byśmy połączyli, szkoda, że Huo nie ma tych combo ataków, nie? Bo gdyby miał, to już w ogóle byłoby super, no ale myślę, że można by coś tam ewentualnie pokombinować, nie wiem, czy z Arturem, czy z Achillesem. I tak czy inaczej to będzie wyglądało mocno. Także w starciach 1 na 1 uważam, że to może być bardzo, bardzo mocne, no ale wiecie, większość KVK to nie są starcia 1 na 1. Myślę, że tutaj też będzie to robiło lepsze numery, kiedy walczymy do końca. No i znowu, bardzo często w KVK nie walczymy do końca, tylko wycofujemy się, kiedy już mamy żółte marsze. Aczkolwiek różnie bywa. Ja szczerze w tym KVK, którym graliśmy teraz, bardzo często walczyłem do samego końca praktycznie moimi marszami. Najczęściej moje marsze wracały na set face'ach. No ale wiecie, to było specyficzne KVK, nie było za dużo walki, trzeba było gdzieś tam nabijać sobie punkty, więc to wyglądało troszeczkę inaczej niż takie KVK, powiedzmy, które się chyba mimo wszystko zdarza częściej. Okej, kolejna umiejętność jest też moim zdaniem bardzo ciekawa, bo ona jest naprawdę mocna. Zobaczcie, za każdym razem, kiedy zadajemy atak combo, mamy aż 30% szansy na zmniejszenie obrony celu o 40% na 5 sekund. I to są wszystko duże numery, tak? Te 5 sekund, 40%, 30% szansy, to będziemy zadawać często. I uwaga, czas odnowienia to jest 5 sekund, więc teoretycznie będziemy mogli zadawać to cały czas. Tylko tu jest właśnie pytanie, czy będzie to dotyczyło wszystkich ataków combo, który zadaje tylko ten jeden dowódca, czyli wtedy to będą obrażenia na jeden cel, czy to będą ataki combo wszystkie, jakie zadaje marsz. No bo jeżeli to byśmy połączyli, wiecie, z Achillesem, który zadaje w obrębie tego takiego koła obrażenia 5 celom i te 5 celów miałoby mieć 40% mniej obrony przez 5 sekund, no to uff, to by naprawdę robiło wtedy sieczkę. Wydaje mi się, że to tak nie działa, aczkolwiek to jest coś na pewno, co warto będzie sprawdzić, bo jeśli tak, to może się okazać, że to będzie topowa umiejętność, która być może nie zrobi tylko i wyłącznie liczb dla tego jednego dowódcy, no ale wiecie, to będzie taki, gdyby to tak działało, jak ja mówię, z Achillesem, to byłby to absolutny game changer, jeśli chodzi o walkę w bolu, tak? Czyli na przykład w Arce to każdy absolutnie gdzieś tam w bolu musiałby tego dowódcę mieć. Co ciekawe, jest tutaj też zaznaczone, że tylko wtedy, kiedy atakujemy jednostki, które są w polu, możemy tego użyć, więc nie można tego użyć na garnizon, ale można to użyć na, wiecie, na mobilizację, więc to będzie też moim zdaniem świetny dowódca, jeśli chodzi o takie counter rally, żeby tę mobilizację zatrzymać. Moim zdaniem może to być naprawdę bardzo, ale to bardzo mocne. No i ostatnie, co już widzimy, to ekspertyza, o której mówiłem wcześniej, więc tutaj szczerze powiedziawszy nie mam nic więcej do powiedzenia. Jestem ciekawy, bo tutaj mamy, wiecie, 150% więcej tego Starlight Effect, więc może się okazać, że te leczące jednostki naprawdę będą zmianą i chyba w tych dwóch umiejętnościach, co ciekawe, nie zwykle jak wiecie w pierwszej czy gdzieś tam, tylko właśnie w tej czy ekspertyzie często tak jest. Tutaj wydaje mi się, że jeśli chodzi o siłę tego dowódcy, to będziemy jej upatrywać w umiejętności trzeciej i czwartej. Jeśli one dowiozą jakieś świetne numery, to wtedy może się okazać, że jest to bardzo dobry dowódca, ale wydaje mi się, że bez testów będzie to mega trudne do ustalenia, czy rzeczywiście tak będzie.
Kolejnym dowódcą, którego dostajemy, jest Dawid IV. No i mamy garnizon z obrażeniami combo, tak jak się tego spodziewaliśmy, to w ogóle jakiś gruziński król, także fajnie, że znowu jakaś nowa nacja dostaje swojego dowódcę. Fajnie, spoko wygląda, wydaje mi się, że pod tym względem jest wszystko ok, ale przejdźmy już też do jego umiejętności. No i pierwsza <laughs> umiejętność, zobaczcie, tutaj mamy garnizon i garnizon ma obrażenia obszarowe i te obrażenia są całkiem niezłe, bo zobaczcie, to są znowu dwa obrażenia combo, tym razem to będą obrażenia w takim wachlarzu, które będziemy zadawać trzem jednostkom, ale to jest 1400 razy 2, to jest 2800, to są naprawdę całkiem fajne obrażenia obszarowe, które sprawiają, że niektórzy zaczną się zastanawiać, czy może to nie jest dowódca, którego będzie można używać sobie w polu, w walce w polu. Oprócz tego będzie on ściągał z siebie różne negatywne efekty, które dostajemy w walce, z tym, że szczerze ten dopisek, który jest w nawiasie, jest taki martwiący, że tylko będzie ściągał te efekty, jeśli to jest, wiecie, że tylko jeden poziom, czyli na przykład jeden poziom, gdyby ściągał całą truciznę, byłoby spoko, a on ściąga tylko jeden poziom tej trucizny, czy tam każdego innego efektu, więc pod tym względem wydaje mi się, że wcale nie jest to takie mocne, no ale znowu wracając, mamy tu obrażenia obszarowe, mamy obrażenia na 3 cele, więc pod tym względem wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Ok, przechodzimy do następnego punktu i tutaj mamy statystyki 35% obrony i oprócz tego, jeżeli mamy garnizon, to wtedy będziemy przyjmować 10% mniej obrażeń od umiejętności. No, powiedziałbym, że jeśli o to chodzi, to nie jest to nic takiego, powiedziałbym, specjalnego. Ciekawa za to jest umiejętność trzecia. I teraz, gdyby nie ten dopisek na samym początku, że ona tylko działa wtedy, kiedy to jest dowódca garnizonu, to byłby to wymarzony dowódca do walki w polu. Zaraz powiem dlaczego. Pierwsza część oczywiście nie jest tak bardzo z tym związana, że zadajemy 10% więcej ataków combo, aczkolwiek wiadomo, to też jest fajna sprawa. Natomiast druga część mówi o tym, że za każdym razem, kiedy zadajemy zwykły atak, czyli co sekundę, zadajemy też ataki combo trzem jednostkom, które są wokół nas. No i tutaj te obrażenia co prawda są małe, ale częstotliwość jest naprawdę super, bo tutaj mamy czas odnowienia tylko 3 sekundy, czyli tak naprawdę praktycznie co 3 sekundy zadajemy te dodatkowe obrażenia. Czyli co? Trochę taki Xin Shu Hua garnizonu się z niego robi. Oczywiście tu nie mamy tych obrażeń co sekundę, tylko gdzieś tam co 3 sekundy, ale i tak to jest fajne. Wydaje mi się, że gdyby to było w polu aktywne, to robiłoby naprawdę fajne numery. Tutaj będzie to robiło obrażenia tylko i wyłącznie, jeśli chodzi o, przepraszam, o garnizon. Natomiast myślę, że w sumie to i tak jest spoko sprawa, tak? Bo to sprawi, wiecie, mamy tu obrażenia obszarowe, mamy tutaj te dodatkowe obrażenia obszarowe, które będą bardzo często. Wszystko sprawia, że może to być taki dowódca odporny na okrążenie, na te swarmy tak zwane. I może tutaj rzeczywiście trzeba będzie starać się go pokonywać w takiej walce, powiedziałbym, 1 na 1. Okej, kolejne dwie umiejętności. No i co my tutaj mamy? Za każdym razem, kiedy używamy aktywnej umiejętności, to cel będzie dostawał 40% ataków combo więcej. No to jest fajne i to będzie przez następne 3 sekundy i tutaj znowu czas odnowienia to 5 sekund, więc praktycznie za każdym razem, kiedy używamy aktywnej umiejętności, będzie to aktywne. 40% to moim zdaniem jest dużo. I teraz pomyślmy sobie, że jest to dowódca, który siedzi w garnizonie i atakuje go mobilizacja, która będzie miała te obrażenia i z drugiej strony może dostawać obrażenia właśnie od innych dowódców kawalerii. Kiedy te rally będzie sformowane, to naprawdę wydaje mi się, że będzie gasło dosyć szybko, jeżeli tylko będziemy je okrążać właśnie tymi innymi marszami kawalerii, które będą zadawały ataki combo. No i ostatnia umiejętność, ekspertyza. I tutaj mamy informację o tym, że będziemy przyjmować 10% mniej obrażeń ogólnie. To może nie jest dużo napisane, ale jednak robi różnicę. I oprócz tego, kiedy będziemy mieli mniej niż 50% jednostek, co w garnizonie, podkreślam, działa trochę inaczej niż w polu i to będzie aktywne naprawdę bardzo często, będziemy zadawać 5% obrażeń więcej. No i to wszystko połączone wydaje mi się, że sprawi, że to będzie naprawdę dobry dowódca, jeśli chodzi o garnizon. Porozmawiajmy na szybko tak o parowaniu. I skoro już jesteśmy przy Dawidzie, to pomyślmy sobie o Dawidzie. Wydaje mi się, że tutaj jest praktycznie jedno w miarę oczywiste podejście do tego garnizonu. Czyli wiecie, Hektor jako drugi dowódca, który tutaj są też zdania podzielone. Jedni mówią, że super w garnizonie, inni, że nie, wcale nie taki super, ale jedno jest pewne, to jest jedyny dowódca, którego możemy użyć z Dawidem, który też będzie używał ataków combo. No to właśnie tę możliwość daje tak naprawdę Hektor i wydaje mi się, że bardzo, ale to bardzo prawdopodobne, że Hektor stanie się de facto dowódcą kawalerii jakby do garnizonu, tak? Że ta para właśnie połączona, Dawid i Hektor, może naprawdę stać się metą w garnizonie. Dlaczego też o tym mówię? Oni będą zadawać naprawdę moc, będą przyjmować niskie obrażenia. Jest tutaj dosyć dużo tego, powiedziałbym, antyswarmu, natomiast też te debuffy, które mogą być tutaj zadane, plus ten drugi dowódca, sprawią, że będzie naprawdę bardzo ciężko dać sobie radę samą mobilizacją. Trzeba będzie mieć dosyć dużą przewagę w polu, bo jeżeli ktoś mobilizację, gdzie garnizonem jest właśnie Dawid z Hektorem, będzie jeszcze do tego tą mobilizację swarmował, to wydaje mi się, że utrzymać będzie ją naprawdę bardzo ciężko. Także czy będzie nowa meta garnizonu? To jest całkiem możliwe. Okej.
A teraz przejdźmy sobie do parowania, jeśli chodzi o tego pierwszego dowódcę. Tutaj sytuacja będzie trochę bardziej skomplikowana, bo mamy też więcej opcji. Opcje oczywiście nie są jakieś super duże, no bo tu znowu musimy patrzeć na tych dowódców, którzy zadają obrażenia combo. A tak naprawdę jest to Artur, jest to Achilles, no i nie licząc tam Bosubutaja, to myślę, że nie ma co w ogóle tutaj wliczać, to możemy jeszcze do tego dołączyć Hektora, więc tych dowódców cały czas, jeśli chodzi o ataki combo, wcale nie ma aż tak dużo. Wszystko będzie zależało od tych dwóch umiejętności, które mówiłem wcześniej, bo tutaj ja widzę dwie ścieżki, jeśli chodzi o kawalerię, jeśli chodzi o taki główny, najlepszy marsz. Jeśli ten nowy dowódca nie będzie na tyle dobry, żeby pokonać połączenie Artura z Achillesem, a wydaje mi się, że całkiem prawdopodobne jest to, że to będzie teraz taki najpopularniejszy marsz w polu, jeśli chodzi o kawalerię, no to on po prostu zostanie. Jeśli się okaże, że te jego umiejętności leczenia i debuffów są naprawdę turbomocne, to wtedy się może okazać, że połączenie go z Achillesem będzie naprawdę świetne. Może nie będzie robiło super numerów, ale się okaże, że naprawdę bardzo pomaga naszej drużynie i innym marszom, które walczą w polu. Więc tak bym to na razie widział, ale tutaj naprawdę jest dosyć duży znak zapytania, więc pewnie jeszcze wrócę do Was odcinkiem, gdzie będziemy się zastanawiać właśnie, co teraz, czy Achilles, czy poczekać na nowego dowódcę, czy w ogóle inwestować w nowego dowódcę, ale to są tematy, którymi zajmiemy się później. Dzisiaj już jak najszybciej postaram się to wszystko złożyć i do usłyszenia. Pewnie jutro się usłyszymy. Trzymajcie się i cześć.